Dzień dobry.
Za 3 złote, na całe dwie starości za 3 złote kupiłem. Patrz, tylko jedna prawdziwa religia. Efezjan 4:5, jedna wiara, religię sobie zrobili, widzisz? Świadkowie.
Tej, tam oni mają poprzerabiane wszystko.
No wszystko.
No. Tam gdzie mógł być Chrystus, to zrobili Jehowa.
No. Mają salę tutaj prostytutki duchowe, nie? Ładną salę. Ksiądz ma takie, i oni są faryzeuszami takimi, że oni są na pierwszą linię, jak Judasz był blisko i daleko, to oni.
Ej, Natola, daj rękę Julii.
Poczekaj, potrzymaj na chwilę, ja cukierki wyciągnę.
Przecież moi bracia się nie odzywają się 23 lata, do tych świadków Jehowy, do mnie zablokowane telefony wyszło.
Siadaj.
No także tutaj te zbory chcemy zakładać świat Chrystusowy, a nie chcą nas wpuścić. Wiesz, o co chodzi? Rzymian 16:16, zbory Chrystusowe, apostoł Paweł zakładał zbory Chrystusa, siedział w więzieniu. No i cierpiał dla Jezusa, a oni co? Stoją, że my zginiemy w Armagedonie.
No.
Także Judasz powiesił się dlatego, że zdradził Chrystusa, nie Jehowa.
No.
Jak się mówi?
Proszę bardzo.
A mogę jeden?
Tak, poczęstuj siostrzyczkę, poczęstuj.
No, no, także te sale to jest placówka zabytka.
Niech sobie wybierze.
Jak nie przyjmą Chrystusa, to nie chcą im przekazać. I my jesteśmy, nie wiem, czy ten list czytałeś, odbiciem 12 aniołów apostołów, nie? 24, 2, 3. Masz pieczątki, masz pieczątki gdzieś tak, czy jeszcze nie masz?
Przecież.
Ale ty nie masz? Miał wziąć to Walek, jak umarł, to miał Walek, to zniszczyli.
Nie. No ty wziął ode mnie przecież te pieczątki.
No ja mam już 8 chyba.
No.
No to Walek jego się stracił, bo jak Krysia wszystko zniszczyła.
No.
Wiesz, także ja mam kontakt, nie? No co, no świadkom nie możemy pomóc, bo co? Zobacz, tu mam taką broszurkę do nich. Wyraźnie piszą, że Jehowa ich uśmierci. To ich, bo to na nich. Według ich słów to się stanie, wiesz? To, że kłamstwo. I oni zginą w kłamstwo, tak jak Judasz zginął w kłamstwo, a myślał, że co zrobi? Co nie? A srowniki wyrzucił. Dlaczego poszedł do piekła katolickiego po śmierci? Przecież nie ma, on wolał umrzeć niż żyć z tym sumieniem, co zrobił. I właśnie ta wojna jest teraz tak, że kłamstwo traci moc.
A nie jest to tak, że on to musiał zrobić, żeby się wszystko żeby się pisma wypełniły.
No. I jeden z 12. No tak, ale jeden z 12, nie? I teraz jest głoszona dobro nowina, głoszą, ale czy uwierzą w Chrystusa, bo są powołani, ja jestem wybrany, ty też, nie?
No.
I oni głoszą na świat litera prawa, nie?
No to teraz nie ma.
Nie drugi. Patrz, oni ten werset wspominają.
No, drugi.
239 krajów zrobili, nie? Litera prawa zabija, wiesz o tym, nie? I ktoś idzie za człowiekiem jest przeklęty, wiesz o tym. No to przecież u ciebie to wyszło z tego mieszkania, no Nowaka. I to mnie budowało moją wiarę. I teraz Jehowa, Allah i Buddy wszyscy zniszczą swoich, bo każda religia swoich kasa, władza i zostawiam ich.
No,
No. I oni będą jak Judasze, prosić o śmierć.
też słyszę, że ksiądz jak chodził po kolędzie, to życzył sobie, dajmy na to 500, czy po stówę od osoby.
No przecież jak mamy był, porozmawiał i stówkę mamu dała, nie?
No, a ile tam wprawdy jest, to nie wiem, no ale
To on, no, to kasa, to jest zawód.
to jest faktycznie zawód.
Widzisz, pal, a to jest na drzewie zielonym, tu dali pal. A tu na drzewie zerwała.
Drzewo zielonym.
No. No przecież wujek nam dobrze tłumaczy. Jan Chrzciciel nie ochrzcił Jezusa, Emanuela.
No nie mógł ochrzcić.
No. Także patrz, tu mają na drzewie grzech, a tu na palu. A Galacjan 3:13, że przeklęty każdy kto na drzewie, nie? Zielonym.
Tak.
Nie na krzyżu, nie na palu, tylko na drzewie. I teraz drzewem życia jest Chrystus. I daje nam owoce. Niezatrute. Życia. Tak Samarytanka dostała. I właśnie te napisy pomogły mi, bo była bez napisów. Ten napis, nie? Że ja wiedziałem, że ja straszyłem ludzi Armagedonem. Miałem władzę od diabła wtedy, a jak Chrystus to taki ogień, wiesz, taki, wiesz, słabość, lęk, depresja. To są te objawy, jak Chrystus działa, słabości. Tak, bracie. I to przypala człowieka.
No, bo ja kiedyś był świadkiem, to mieli nerwy, że za dużo czasopis rozda.
Od środka pali. No 500 rozdawałem, a Kis mówi, co to, paradoks, za dużo. A Kis tu stoi nieraz. On jest rzecznikiem. Ma 1000 wejść na YouTubie. Kis, Daniel.
Wysiadłby.
No. Także bądź zdrów i wiesz, Chrystus,
Do powodzenia.
No.
budzimy świat. Zaczęliśmy i będziemy kończyć. Do Bukowa do góry, do Wrocławia. Od niego się zaczęło, nie? Dobry, witaj bracie.
Dzień dobry.
Od niego się zaczęło. Był pierwszy apostoł Krzysio, później ja. No, Krzysio Liszka.
Krzysioliszka to jest.
Pierwszy anioł.
No, znał siódmego anioła, nie? Tak.
No.
Reformatora Henryka Szymczaka. Znał, chodził, nie? Do niego.
Siódmy anioł nam błogosławił, który z objawienia 1:16 mamy, że Jezus Emanuel ma te gwiazdy w ręku.
Razem.
Dobraż?
No.
W prawej dłoni, swej dłoni trzyma 7 gwiazd. To było 7 aniołów reformatorów.
Mhm.
Oni byli przez te 2000 lat tam.
No, Luter był piątym, Russell, badacze Biblii, był szóstym i Henryk Szymczak, który nam przekazał, on był ostatnim tą gwiazdą, co wylał czaszę w powietrze. I Biblia jak puzzle się układa wszystko w jedną całość. I tu mamy tak. Teraz jest z pogan kompletowane, to aniołowie trzymają te wichry, jakby nie zapieczętowane, bo to jest boski czas, to jest Chrystusowy czas, objawienie 9:15 na godzinę, na miesiąc, na czas. I czas się wypełni, Judasz musiał to zrobić, nie musiał, jeden z 12 na niego padło, wiadomo. Baranek jest pośrodku, nie ma dwójcy, jest baranek pośrodku tronu, czyli Chrystus, idziemy za barankiem, bo Jan Chrzciciel mówi, bo Jan Chrzciciel go nie ochrzcił, Ewangelia Jana pierwszy rozdział, idźcie za barankiem. No i poszli. Andrzej pierwszy apostoł. Tutaj ludzie będą umierać teraz, jak zobaczą, że zostali oszukani przez ten świat, a nie przyjmą Chrystusa, nie będą chcieli się uczyć Chrystusa. No i tutaj Kościół katolicki te bałwany do końca, aż wymrze, będą czcili te obrazy, bałwany, demony. Tak, i tu mamy 10:7, anioł mówi, siódmy Henryk Szymczak, bo to jest słowo żywe, papier jest wiadomo, ale tu jest to słowo Boże żywe. Robią na niej kasę, a my wykładamy jak jest. Siódmy, lecz.
Lecz w dniach, kiedy siódmy anioł się odezwie i zacznie trąbić, dokona się tajemnica Boża, jak to zwiastował sługom swoim prorokom.
No i wtedy ja jako z tych świadków byłem z tych dwóch, Walek Gesa, Waldemar Gesa i ja, Bogdan Ciecierski. I mieli nas zabić tam duchowo, psychicznie. Była sprawa 2007 z księdzem Janem Janiczkiem w sądzie i wiadomo, tam były problemy, to ale byliśmy skłóceni i tu, że jesteśmy w bokach, no ale Waldka, synek przyjechał, synek jego, Sebastian, przyjechał z Anglii, no i go dobił psychicznie, tak? Także miłość i prawda Chrystusa ma się łączyć, być doskonały raj. Czyli tutaj siódmy anioł, 15.
I zatrąbił siódmy anioł, i odezwały się w niebie potężne głosy mówiące: Królowanie nad światem przypadło w udziale królowi naszemu pomazańcowi jego i królować będzie na wieki wieków.
No, czyli król króluje, pan panuje i te pioruny, to wszystko i to, co się dzieje, to jest duchowe, tam trzęsienia ziemi, to są te kłótnie, wojny i tak dalej. I mamy, że baranek jest na środku tronu, na górze Syjon, bo tu jest objawienie na Syjonie, Izajasza drugi rozdział, od 2 do 4, prawo wyszło z Syjonu, Izajasza 66, 8, że w ciągu jednego dnia narodzi się naród na Syjonie. Z prawdy Chrystusa w tym zakłamaniu jest teraz próba wiary, wolna wola, objawienie 22, 17, każdy sobie może wybrać, czy idzie na wojnę, czy kłamie, czy jest w religii, czy chce iść za Chrystusem, wierny być, bo tu mamy jeszcze 16, 17. I wylał tą czaszę w powietrze. Tutaj 17. Henryk Szymczak.
A siódmy wylał czaszę swoją w powietrze i rozległ się ze świątyni od tronu donośny głos mówiący: stało się.
No, stało się, a tu się dokonało i już Chrystus nikogo nie będzie zbawiał. Pierwszy Tymoteusza 4,16, ja siebie sam zbawiam i Chrystus teraz wesele, zapraszamy was na wesele, 19, 7, 9, wesele baranka, z prawdy, bo on ma żonę i żoną właśnie są aniołowie. I 21, 9, że on nam przekazał błogosławieństwo, tu jest 9.
I ruszyli na ziemię jak długa i szeroka.
Tutaj. 21, 9, objawienie. No. Tu. Tu.
No, ten. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz napełnionych siedmiu ostatecznymi plagami. I tak się do mnie odezwał: Chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka.
Czyli Jezus ma żonę, 12 gwiazd w koronie, co Matka Boska uniosła ukradła. Macie 12 aniołów, kamienie apostołowi i tak dalej. I Chrystus jest z nami po zakończeniu kłamstwa, Ewangelia Jana 14, 17, połączenie w duchu prawdy, nie w duchu świętym. I żona, gdzie jesteś żono, zgłoś się, bo Chrystus mąż czeka na wesele z prawdy Jego. Także wybudźcie się, bo jak czas się spełni, to będziecie zagubieni, bo ja zostałem. No a zdzieli się anioła pierwszego Krzyśka Liszkę, jak no. On przyspał, tak? Kocha swoje dzieci, ale Chrystus na pierwszym miejscu, błogosławimy.
Błogosławimy.